Three, two, one, go!
Trzy, dwa, jeden, start.
Ooh, that sounds
Ładnie brzmi.
That's fast.
Szybko jedzie. Nie tnij zakrętu.
God, Jordan.
Gazu.
In the bag, mate.
Zwycięstwo mamy w kieszeni.
Singing that. Hey,
Dobrze mu idzie.
Tidy.
Czysto.
Tidy.
Yeah, let's go. Come on then.
I co ty na to? Mina mu zrzedła.
That was a lot of fun.
Świetnie się bawiłem.
Hey, don't hug me.
Nie przytulajcie mnie.
Much as we thought we
Myśleliśmy, że to skrzani, a poszło mu nieźle.
It went a lot better than I thought it was gonna
Było lepiej niż sądziłem. Na dodatek dotarłem do mety na kółkach. Sądzę, że mogło nam się udać. Zobaczymy, jak pójdzie drugiej drużynie.
team's got.
Pora na buggy'ego drużyny Adama, który może pozamiatać konkurencję, pod warunkiem, że zasiadający za kierownicą Matt nad nim zapanuje.
What will be, will be.
Co ma być, to będzie.
It'll either do it or it won't.
Albo się uda, albo nie.
I'll either die or it will. So, uh, yeah, we'll see, we'll see what happens.
Zobaczymy.
Feeling happy with it?
Jesteś zadowolony? Tak.
The honour of the scrapyard is with you, sir.
Walczysz o honor złomowiska.
We'll see what we can do.
Zobaczymy, jak pójdzie. Postaraj się.
Ready, lads?
Gotowi?
Three, two, one.
Trzy, dwa, jeden. Start.
Let it have it.
Gazu.
Give it some, give it some.
Do dechy.
Come on, come on, come on, come on.
Szybciej.
Lively, lively.
Całkiem sprawnie.
Good line, good line.
Dobrze jedzie.
You got air.
Oh, yeah.
What do you reckon?
I co wy na to?
Tight, that's close.
Różnica będzie niewielka.
That were a close lap, that.
But it could go either way.
Trudno powiedzieć, kto wygrał. Trochę tam mokro. Więcej bym z niego nie wycisnął.
It were. It did look quick and it looked smooth.
To był szybki, płynny przejazd.
It, it were a good lap.
Now, if you remember, Shane did a very impressive lap, I have to say,
Jak pamiętacie, Shane pokonał okrążenie w robiącym wrażenie czasie trzydziestu dziewięciu sekund i siedemdziesięciu pięciu setnych.
and posted an impressive thirty-nine point seven five seconds. Mm. The orange team completed a lap in
Pomarańczowi przejechali je w trzydzieści sześć i osiemnaście setnych sekundy.
thirty point.
Pokonaliście super samochód. Biedny Shane.
The grey team,
Z kolei drużyna szarych dokonała tego
and you managed it in
w trzydzieści dwie i osiem dziesiątych sekundy.
thirty.
Podwójny przegrany.
Double loser.
Awesome.
Sorry, mate.
You got beaten by
Zostałeś pokonany przez dwie kupy złomu.